Wiedziałem.
<laughs> Zaraz tu. <laughs> Okej, kurczę.
Ty mnie wodą rozwalasz?
No.
Jak?
No tak.
A no tak, bo jestem elektryczny gość.
Ale weź mnie ty wodą.
Nie, bo jestem elektryczny.
Uhu, jestem mokry. Straż pożarna! <laughs>
Ja cię tu strzelam.
Ej, to można wodą, patrz.
No to mówiłem ci. Wiesz jak?
A to będzie dłużej po wodzie jest, czy krócej?
Tak jak wiem, że idziemy tu.
Przeżyję. Panie, ochłódź się.
Ogień.
Wow! Nie, dobra, już się nie chłódź. Czekaj, na co, jak jest na ogień, to na co będzie wrażliwy? Może na śmierć? Dobra, nie trafiłem w niego. Ej! Zejdź z drogi.
Co? Czekaj.
Uuu, to nie się...
Śmierć przywołaj.
Czekaj.
A spróbuję to.
Dobra, jednego będziemy mieć zaraz z głowy. Okej, teraz tylko jeszcze tamtego jakoś sprzątnąć. Doleci ten kamień tam? Doleci! Tylko jakby go tu zwabić.
No, to się...
O, ale tam ktoś jeszcze był.
Dobre, nie?
Jak żeś ukierunkował śmierć?
Najechałem myszką na gościa i ten.
Ty, dobre, dobre.
Tak teleportacja. Tam gdzie chcesz.
<laughs>
Idę ich przywołać.
Nie idź tam.
O to chodzi, żeby ich przywołał.
Spela? Dobra.
Oho, już wiem, z kim będziemy walczyć. Lód im daj.
Czekaj, ja tylko ich przywołuję.
Ich nakierować.
Mogę backspace'em to usuwać? Nie.
O, rozwalił mnie gość.
Jak ich zrobić?
Przywróć.
Na mróz?
Przywróć. No. No ruskich tam.
<laughs>
Ja też ich przywołałem trochę. Jeszcze nie było.
Ale ekipa!
Teraz przywróć ich się.
<laughs> Co za kretyn?
I teraz daj na piorun. Albo ja im dam. Rozwaliłeś mnie. Ale się...
I got the fire, I've got the fire.
Chodź. Chodź.
Chodźcie, moi A zaraz obydwaj zginiemy, bo wejdziemy tam gdzie nie trzeba. <laughs> Wiem?
A propos, to gdzie mam iść?
<laughs> Przywróć.
Spróbuję tam.
You've got dobrze próbujesz. O kurczę, ale tłoczno. Jak na dołowej. Ja bym go najpierw zabił. Ło! W ostatniej chwili.
No nic.
To chyba nie było trzeba tam iść. Patrz, co teraz zrobię. O, o.
Mam git.
Nie, nie, co za menda.
Dobra. Czekaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu. No jaki typ? A żeś zepsuł wszystko. Weszli na naszą tratwę.
Ktoś jest odporny na ten. Uwaga. Przywróć, przywróć, bo się spalisz.
No, teraz ty przywróć.
Przywróciłeś jakiś wybuch.
Nie, ja tym się leczę najlepiej. <laughs> O. Ej, chodź popatrzymy. Jakie kretyny nie biją go. Uwaga, bo pomagam.
Okej. No co ty pomagasz? Rozwaliłeś mnie.
Mówiłem, że pomagam.
No, przywróć.
Pany, trzeba go zepchnąć. Czekaj, pójdę go tam. <laughs> Widziałeś, co ja zrobiłem? O, przywróć.
Coś go popchnąłeś.
Dźgnąłem go tą moją łopatą.
<laughs>
O tak go, o. Tak, teraz ci zrobiłem.
A.
A, bo to odpycha. Ja nie wiedziałem.
No co, jeszcze raz.
Czekaj. Bo tu zamach duży muszę wziąć. No, stój. No, za daleko stałeś, czekaj, bo to się strasznie długo regeneruje.
Tak.
O.
O.
<laughs>
Moja różdżka nic nie robi. Chodź. No, to mu pomogłeś.
Jak chcesz się bić, to idź, ja tu poczekam.
Okej. Coś ty zrobił!
<laughs>
Jak będziemy teraz od początku, to się wkurzę delikatnie. To już zaraz boss tu był, wiesz o tym? No to zajebiście. Jest powód do radości.
To jest historyczny śmiech.
Następnym razem będziesz chciał się zabić, to powiedz mi, to sam cię zabiję.
Ja chciałem jego.
Bo jak chcesz się bij, ja poczekam. No to, a później dajesz przeciwieństwo. Nie, nawet nie przeciwieństwo, po prostu.
Nie dałem przeciwieństwa, dałem to. O. Czekaj, bo nie zdążyłem. Patrz, ja ci pokażę, co dałem. Tylko mnie przywróć. <laughs> Przywrócić go, nie przywrócić. No przywróć.
Nie chcę. Tylko się rozwalić.
No zaraz zginiesz, przywróć, bo cię kamulcem No kamulca bi... No. Bo już kamulca robił. Patrz, zrobiłem coś takiego. Nie, to nie to, czekaj. Czekaj, co ja tam zrobiłem wtedy? A to zrobiłem, o. Czekaj. O to, takie o. Tylko że to w lawie ginie. Dzięki, że pomagasz, przesuwając mi kamerę tam, gdzie nie trzeba. Ej, no weź, bo mnie zabił. Bo żeś przesunął mi tu kamerę, gościa nie widziałem. Co za mózg.
Czekaj.
<laughs> On idzie swoje robić. No przywróć mi zaś. No właśnie.
Co zrobiłem?
No to zrobiłeś, że za długo zwlekałeś i nas wymordowali.
No tak, ja przywróciłem ich. I patrz, co oni robią. Oni ich zwalniają.
No dobra, szkoda, że...
A ty się teleportowałeś w środek boju.
Szkoda, że ich jest dwóch i zwalniają tych, co... No zresztą. Poza się kamulcami pozabijają. Pa, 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 pa. O, o. O, o. Nie żyje. On i ja. A nie, on żyje.
Znotowałem.
Zabiję. Patrz, a patrz, co się stanie, jak to rozwalę.
Patrz, nie działa, nie mogę się leczyć.
No przestań! Zamenda.
Zrobiłeś moją starą. Nie wiem się.
<laughs>
No.
<laughs> Ja ich zestrzelę. Wyczekaj, strzelam. Zamenda musi.
Musiałem, muszę odreagować.
To idź pobij w kredens.
No ty mnie rozwaliłeś i prawie przeszliśmy ten poziom, to ty musiałeś.
Ja nie chciałem zabić.
Gdzie idziesz? Ja chciałem ich tylko tam...
No, musi być jakiś kozioł, który będzie to zwabiał.
No. O, to było przynajmniej dobre. Uleczyłeś mnie coś.
Sorry, nie chciałem. <laughs> Ło!
Żyjesz?
Nie!
To zdążyłem tylko dać spację.
<laughs> Nie, to dzisiaj nie ma sensu.
Jest sens, tylko trzeba zrobić tak samo jak wcześniej. A byliśmy już prawie przy końcu to. Odsuń się.
Odwróciłem ich uwagę przez chwilę.
Wiem. Dobrze. Dobra, chodź tak jak wcześniej. Przejdźmy ten poziom, bo już trochę wpływa.
<laughs>
Kurde.
To gdzie tam lezie, zaraz zginiesz.
Przewróć.
Ej, ciekawe, czy oni się w lawie...